Siemanczko, z tej strony Spider. Tutaj właśnie nasza Lasiodora parahybana schodzi sobie na dół. I miałem dzisiaj nagrywać filmik z właśnie, jak to mogę powiedzieć, lampki, którą zamontowałem z tyłu tam, za tym. Jak widzicie, można już zaobserwować tam taka lampeczka. Ptasznik sobie tutaj siedzi. Tak sobie siedzi. Widać, że ma czerwone jeszcze te zęby, ale to nic. Poczekamy jeszcze tydzień. Dobra, to po co ja tu idę? Pokażę wam, znalazłem fajne kawałki kory. Właśnie je suszę teraz i kiedyś je na pewno użyję dla tego pająka albo dla innych pająków. No strasznie czerwone te kły jadowe. Dobra, to ja wam pokażę. Ściągnę w ogóle to całe to pudełko, całe tego funboxa. Położę go tam gdzie indziej, na ten stare moje stanowisko i pokażę wam to i jeszcze kawałki kory, jakie mam. Światełko się prezentuje tak, znaczy ono się teraz nie świeci, ale mogę to tak na dół dawać, do góry mogę, na boki chyba nie, do góry i na dół. Wywierciłem dziurę, po prostu daliśmy tam do środka, tą zamontowaliśmy to dookoła, lampkę. Z tyłu mogę to pokazać. Coś takiego. No i idzie tam na dół kabel. Dobra, pokażę wam, jak łączę. Dobra, uwaga, będzie razić. 3, 4, XD. Dobra, nie będziemy januszować. Weźmiemy. Kurde, co to tak razi nam? Dobra, no i jak widać, mocno świeci. Moje płaty kory się prezentują tak. Jeden, drugi, trzeci, taki czwarty. No i największy, jaki mam, to taki. Będę je suszył na grzejniku. Dobra, no to pokażę wam jeszcze raz, jak to wygląda z pająkiem w tej półce. No właśnie, ten czerwony kolor. No. Przez to, że nakierowałem światło na to i zaraz w środku takie czerwone. No ale chyba nic się nie stanie. Dobra. No to w tym filmiku było na tyle. Zasubskrybujcie, dajcie lajka. No to siema.